Dzień dobry, tu ja mówię. Proszę Państwa, dzisiaj piątek, to może zaczniemy trochę luźniej. Małżonka doposażyła mnie w nowe odzienie, kupiła jakieś tam dwie bluzy, bo wstyd, że się cały czas w tej samym odzieniu pokazujesz, no ale jak widać, proszę Państwa, ja jestem przyzwyczajony. Moja ulubiona bluza, wygodna, z kapturkiem, także łysinę przykrywa. Przepraszam najmocniej szanowną małżonkę, ale po raz kolejny występuję w stroju firmowym. Nie przywiązuję, proszę Państwa, wielkiej wagi do estetyki własnej, jak również nie przywiązuję wagi do fajerwerków na tym kanale, o czym mówię od dłuższego czasu. Wiem, że to może działać na takiej zasadzie, że Państwo widzicie dokładnie ten sam klimat, tę samą gębę, tą samą bluzę, no to na starcie uciekacie od takiego nagrania, ale ciągle mam taką naiwną nadzieję i przekonanie, że formuła, którą przyjąłem, a mianowicie taka, że na pierwszym miejscu jest treść i to, co płynie z ekranu komputerowego, będzie ważniejsze niż no, niezbyt sympatyczna gęba autora i takie czy inne amplua. Proszę Państwa, druga rzecz, jeszcze tytułem didaskaliów i małego wyjaśnienia z okazji weekendu. Myślę, że wszyscy mamy prawo do odpoczynku, do odreagowania. Jak wiadomo, ja odreagowuję dopiero w sobotę, w tym takim najbardziej frywolnym i odreagowującym stylu. Natomiast ci z Państwa, którzy będą odreagować już dziś, pewnie by chcieli usłyszeć coś innego przy odreagowaniu niż po raz kolejny to, co nas otacza, cały ten obłęd związany z wiadomą historią stworzoną przez wiadomych ludzi. Dlatego dzisiaj chciałbym porozmawiać o strategii negocjacyjnej miłościwie panującej nam partii PiS, która to partia PiS w tej chwili już skupia się tylko i wyłącznie na tym, aby nadal miłościwie nam panować, a całe pakiety spraw, całe worki niezałatwionych spraw dla Polski, dla Polaków leżą gdzieś w kącie, bo panowie i panie są zajęci samymi sobą. Konkretnie chodzi o strategię negocjacyjną przyjętą do negocjacji z Unią Europejską. Państwo znacie tą operę mydlaną zapewne na pamięć, no ale przypomnijmy i uporządkujmy to, jak to wygląda. Na Twitterze użyłem takiego dosadnego sformułowania, bo też na Twitterze posługuję się zupełnie innym językiem, skrótowym, dosadnym, mocnym, aby się przebić przez cały ten ściek informacyjny, który z informacją nie ma wiele wspólnego. No ale tutaj na kanale YouTube staram się funkcjonować trochę inaczej, z różnych względów, a również dla odmiany, abyście Państwo mieli raczej informacje pozbawione większych emocji, a treść, która jest do przekazania, skupiała się wyłącznie na faktach, tak jak zresztą brzmi motto, czy raczej epilog każdej mojej wypowiedzi. Zatem na czym polega ta strategia negocjacyjna PiS z Unią Europejską? W trzech punktach. Pierwszy punkt to jest nie oddamy ani guzika. Drugi punkt, no dobrze, możemy pogadać. I punkt trzeci, nieodzowny i zawsze, zawsze tak się kończy. Dobrze, to który tyłek mamy pocałować? Tak w skrócie wygląda każdy proces negocjacyjny zainicjowany przez partię PiS, który to proces trwa niemalże od początku, czyli od 2015 roku, z tym, że od razu chciałbym wyraźnie podkreślić, że to nie jest proste zadanie. Nie jest proste zadanie być w grupie, wcześniej to się obśmiewano 27 do 1, ja akurat za ten gest mam wielki szacunek do ówczesnego rządu Beaty Szydło, że tak, a nie inaczej została ta sprawa rozegrana, bo gdyby wtedy PiS poparło Tuska, no to wszyscy byliby no, co najmniej zszokowani tym, co się wydarzyło, bo nie można było poprzeć człowieka, który dla Polski nie zrobił nic, a jeszcze w ramach działalności w Unii Europejskiej robił same złe rzeczy, które się odbijały na Polsce. Ale to nie jest żadne usprawiedliwienie, że jest trudno. Jest trudno, no ale nie można się w taki sposób żałosny, śmieszny non-stop podkładać. No, proszę Państwa, jeśli ktoś, ile razy można zastosować blef? No blef można zastosować tylko raz, no zwłaszcza jeśli jest to ciągle ten sam blef, tak? Jeśli się powtarza schemat do znudzenia, ten, który wymieniłem przed chwilą, trzypunktowy, i gracz po drugiej stronie widzi, że są blotki, że to jest właśnie blefowanie, że to nie ma nic wspólnego z twardym stanowiskiem, no to na to się można nabrać raz. Tym bardziej jest to trudne, że ci poważni gracze w Unii Europejskiej, no przede wszystkim jest to oczywiście Angela Merkel, nie nabrali się ani razu. Więc w momencie, gdy oni słyszą, że Polacy po raz kolejny coś tam się odgrażają, że oni będą wetować budżet, czy nie wykonają jakiegoś wyroku Trybunału TSUE, to wszystko może wzbudzać tylko i wyłącznie, no na początku jakąś tam lekką irytację na pewno, a później tylko i wyłącznie śmiech. No i co widzimy w tej chwili? No dokładnie to, co się działo przez lata. Proces się powtarza. Teraz znów się zbierają jakieś grupy doradcze na Nowogrodzkiej i analizują, bo Gowin już się publicznie wypowiedział, że w zasadzie nad tym wetem to się trzeba zastanowić, bo za dużo mamy do stracenia i tak dalej. I efekt jest taki, proszę Państwa, że oddamy ich guziki, wycałujemy wszystkie tyłki i nikt z nami nie będzie chciał gadać. Bo jeśli w tej chwili PiS cofnie się, a wszystko, czy wiele na to wskazuje, że się cofnie, przynajmniej w twardym stanowisku, no to z jednej <laughs> strony będziemy mieli powiązanie budżetu z praworządnością, czego miało nie być, a to oznacza, że będą mogli z Polską zrobić co tylko chcą i to w osobie jakiejś tam jurowej, czy podrzędnego urzędnika, bo Merkel oczywiście się tam takimi głupotami zajmować nie będzie. No ale dodatkowo pokażemy to, że się ośmieszyliśmy po raz kolejny na arenie międzynarodowej w negocjacjach z Unią Europejską i można z nami zrobić wszystko, co tylko się da. I to jest obraz, proszę Państwa, który pokazuje nie tylko, w jakim miejscu jest w tej chwili Polska pod rządami PiS, ale pokazuje też, co się stało z tą partią, na którą tak wielu z nas głosowało, wiązało nadzieję. No w tej chwili nie ma tam żadnej myśli przewodniej, nie ma tam żadnej legendarnej strategii i legendarnego wielkiego stratega Jarosława Kaczyńskiego. Jest jeden wielki chaos, łatanie dziur na bieżąco i gaszenie nowo powstałych pożarów, podczas gdy się nie ugasiło jeszcze tych starych. Patrz chociażby najnowszy konflikt Jackowskiego z Terleckim, chociaż nie tak dawno jeszcze mieliśmy przecież, czy nawet jeszcze właśnie niedogas konflikt Ardanowskiego i grupy posłów z Jarosławem Kaczyńskim, który wpadł na genialny pomysł, aby zajmować, podrażnić całą grupę społeczną, jedną z większych grup, której PiS zawdzięcza bardzo wiele, czyli rolników, idiotyczną ustawą, która się nazywa Piątka Plus. I tak to w tej chwili niestety, proszę Państwa, wygląda. Może nie jest to do końca luźny temat, tak jak zapowiadałem na weekend, no ale w tym wszystkim niestety jest śmieszność, tylko taka śmieszność przez łzy, no bo śmiejemy się z tego, co na arenie międzynarodowej wyczynia PiS i w jaki sposób przedstawia Polskę, w jaki sposób dba o nasze interesy i w jaki sposób realizuje te interesy, czy raczej nie jest w stanie zrealizować.
Jak widać, proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, czy to jest PiS, czy to jest PO. Patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. W tej chwili żadnych pozytywnych wniosków z aktywności politycznej PiS, czy to na arenie krajowej, czy na międzynarodowej, wyciągnąć się nie da i nie należy się bać formułować takich wniosków, bo one są po pierwsze są oczywiste, a po drugie są w naszym wspólnym interesie, bo jeśli my, obywatele, czy mówiąc dumnie, my, naród, nie wywrzemy presji na politykach, to politycy niczego dobrego dla nas nie zrobią. Dziękuję Państwu bardzo.